Małopolskie.
Krzyżu święty masz moc pojednania i północy z południem i wschodu z zachodem, który nienawiść łamiesz, a niewolę kruszysz. Zmiłuj się nad nami.
Drodzy bracia i siostry, przez 40 dni przygotowaliśmy nasze serca przez modlitwę, pokutę i uczynki chrześcijańskiej miłości. W dniu dzisiejszym gromadzimy się, aby z całym Kościołem rozpocząć obchód męki Pańskiej Misterium Paschalnego. Dzisiaj Chrystus wjechał do Jerozolimy, aby tam umrzeć i zmartwychwstać. Wspominając to zbawcze wydarzenie, z głęboką wiarą i pobożnością pójdźmy za Panem, abyśmy uczestnicząc w tajemnicy Jego krzyża dostąpili udziału w zmartwychwstaniu i życiu. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, uświęć te gałązki swoim błogosławieństwem i spraw, abyśmy idąc z radością za Chrystusem Królem, mogli przez Niego dojść do wiecznego Jeruzalem, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Teraz będzie pokropienie. Proszę zrobić przejście przed siebie. Uwaga z tyłu.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy się przybliżyli do Jerozolimy i przyszli do Betfage na Górze Oliwnej, wtedy Jezus posłał dwóch uczniów i rzekł im: idźcie do wsi, która jest przed wami, a zaraz znajdziecie oślicę uwiązaną i źrebię z nią. Odwiążcie je i przyprowadźcie do mnie. A gdyby wam kto co mówił, powiecie: Pan ich potrzebuje, a zaraz je puści. Stało się to, aby się spełniło słowo proroka: powiedzcie córze syjońskiej, oto król twój przychodzi do ciebie łagodny, siedzący na osiołku, źrebięciu oślicy. Uczniowie poszli i uczynili, jak im Jezus polecił. Przyprowadzili oślicę i źrebię i położyli na nie swe płaszcze, a on usiadł na nie. A ogromny tłum słał swe płaszcze na drodze, inni obcinali gałązki z drzew i ścielili je na drodze, a tłumy, które go poprzedzały i które szły za nim, wołały głośno: Hosanna synowi Dawida, błogosławiony, który przychodzi w imię Pańskie, Hosanna na wysokości. Gdy wjechał do Jerozolimy, poruszyło się całe miasto i pytano, kto to jest? A tłumy odpowiadały: to jest prorok Jezus z Nazaretu w Galilei. Oto słowo Pańskie. Drodzy bracia i siostry, naśladując teraz rzesze, które uroczyście witały Pana Jezusa, idźmy w pokoju.
Hosanna Synowi Bożemu. Hosanna, Hosanna, cześć Zbawcy naszemu.
Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, aby dać ludziom przykład pokory do naśladowania, sprawiłeś, że nasz Zbawiciel przyjął ciało i poniósł śmierć na krzyżu. Daj nam pojąć naukę płynącą z Jego męki i zasłużyć na udział w Jego zmartwychwstaniu. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Drogie dzieci, drodzy bracia i siostry, rozpoczynamy dzisiaj Wielki Tydzień. Uczestniczyliśmy w obrzędzie, który nam przypomniał uroczysty wjazd Pana Jezusa do Jerozolimy. Tam miał złożyć najświętszą ofiarę swojego życia. Umrzeć na krzyżu. Cierpienie Jezusa było skutkiem ludzkiej nieprawości i słabości. Obok determinacji złych ludzi było też zaślepienie sprawiedliwych, którzy sądzili, że czynią dobrze, oraz słaba wiara i niewierność tych, którzy Go kochali.
Pokłonić, Tobą mury rozwalać, Tobą się osłonić, Tobie się ufnym sercem z miłością pokłonić.
Krzyżu święty, który ziemię spinasz, jak gdy żelazną klamrą człowiek dom swój chroni, by się w gruzy nie rozpadł. Na zemdlonej ziemi zmiłuj się nad nami. Krzyżu święty nad nami wzniesiony, jak bandaż litościwie ściągasz brzegi rany, by się nowe zaczęło w sercu wyleczonym. Zmiłuj się.